Ochroniarz wyciągał pieniądze z sejfu i wkładał je do furgonetki. W tym czasie do banku wrócił gruby ochroniarz. Niski ochroniarz nic o nim nie wiedział. Gruby ochroniarz usłyszał jakiś hałas i zapytał: No, kto tam? Niski ochroniarz wyszedł zdenerwowany i położył rękę na broni. Gruby mężczyzna pomyślał jednak, że ten po prostu pracuje po godzinach, więc odszedł, nie sprawdzając go. W rzeczywistości ten niski ochroniarz pracował w banku przez dwa i pół roku tylko po to, aby pewnego dnia, gdy nadarzy się okazja, ukraść wszystkie pieniądze i uciec. Po zabraniu całej gotówki z sejfu zniszczył wszystkie kamery, usunął nagrania i zatarł wszelkie ślady. Jednak jedną kamerę zostawił. Gdy miał już odjeżdżać, drzwi furgonetki nie chciały się zamknąć, ponieważ była ona po brzegi wypełniona pieniędzmi. Próbował zrobić trochę miejsca, wchodząc do środka. Wtedy nagle drzwi się zatrzasnęły i zablokowały. Na szczęście w furgonetce było małe okienko, ale był tak gruby, że nie mógł się przez nie wydostać ani dosięgnąć siedzenia. Wtedy powiązał paczki banknotów razem, tworząc długi kij. Jedną ręką trzymał kierownicę, a przy pomocy kija zrobionego z pieniędzy nacisnął pedał gazu i uruchomił samochód. Furgonetka przebiła mur i dojechała prosto do jego wspólników. Towarzysze oniemieli na widok tak ogromnej ilości pieniędzy. Ich wartość sięgała miliardów, ponieważ